Cześć kochani, tu santitis. Dzisiaj chciałabym e, wrzucić filmik ze zdrapkami. T D D D D. I tak, te zdrapki są z Łodzi kupione, także trochę czekały, żeby je tutaj zdrapać. I zobaczymy, czy będzie wygrana, czy nie będzie, co to będzie. No nie wiem, czy będę bogatsza o parę złotych. No dobra, to jedziemy z tym. Na początek weźmiemy zdrapkę e, lotek i ją, co tu muszę zrobić? Mam znaleźć słonika pod warstwą ścieralną i wygrać e, kwotę tutaj z pola wygranej. I jeżeli dwa słoniki znajdę, to wygrana się podwaja. Dobra, jedziemy. No dobra, to jedziemy monetą. No, czy lepiej, to nie powiedziałabym, ale może trochę lepiej. Dobra, tu mamy jakiegoś królika, owce. Ja już kontrolne tutaj zdrapałam. No ale ja się nie znam, więc nie wiem, czy wygram, czy nie wygram. Dupa. Nie ma. Nic. Tu już nie, nie idzie. No i dobra.
Musiałaś mieć słonia, czy co?
Tak, miał być słonik. Także zdrapka za złotóweczkę nie opłaciła się. Wlatuje gwiazdka z nieba i teraz trzeba zdrapać yy, liczby. Tutaj to są tutaj liczby wygrywające. I jeżeli tutaj są liczby yy, takie same jak tutaj z wygrywających, to wygrywamy kwotę do niej przypisaną. Dobra, no to jedziemy po kolei.
piętnaście.
piętnaście.
Nie.
No i stu.
dwadzieścia sześć. Kurde, drogi biznes. Zdrapka za piątkę i trzydzieści jeden. No niestety nie poszczęściło mi się w tej zdrapce. No, mamy super trzynaście, to jest moja ulubiona liczba. Yy, I teraz tak, mamy zdrapać całe pole gry, mamy znaleźć trzynastkę i wygrać do niej przypisaną kwotę. No to jedziemy. No, to już dwanaście. A ja chcę zobaczyć, ile by było. Ja jestem ciekawska. trzydzieści złotych by było. Dobra, jedziemy od, od tej strony. sześćdziesiąt złotych jest na dwadzieścia sześć. No i również dupa. Dobra, teraz pojedziemy z siódemką. Siódemka nie jest moją szczęśliwą liczbą, ale jak się okazuje trzynaście również, więc może coś tutaj zdziałamy. Mamy znaleźć siódemkę i do niej, i wygrywamy do niej przypisaną, e, kwotę. Dobra, to jedziemy najpierw zawsze kwotę. dwa złote. Czwórkę. No kurde, no! No ja nie wygram. <laughs> trzy złote na szóstkę. No ja nie mogę! I przedostatnia zdrapeczka. Również mamy znaleźć siódemkę. No to jedziemy. Kwota siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. I mamy tutaj dwójkę.
Dobra, teraz chwila prawdy. trzy złote. No chociaż trzy złote. Na trójkę. No ja pikole! Ostatnią zdrapeczką kopalnia rubinów. No mam nadzieję, że teraz znajdę jakiegoś kurczę skarba. Dobra, i mamy teraz zdrapać pole yy, i w nim znaleźć taki dziwny, śmieszny znaczek. Yy, kurczę, nie wiem, co on oznacza i to jest rubin?
No rubin. No, powiedzmy.
<laughs> Ja pikole. Dobra, i, i skarb chyba, nie? Dobra, no to jedziemy. Najpierw kwotę dwadzieścia złotych. Jakiś zegarek. Przedostatnie. Jeszcze jest szansa. Kwota dziesięć złotych. To taka realistyczna do wygrania. Koniczyna. Koniciła. <laughs> Dobra, i kwota trzydzieści złotych. Tu o, zadrapałam za mocno. No i garniec. No ja pikole. Nie wygrałam. <laughs> No i niestety nie wygrałam nic. Kwota łączna to mamy tutaj ile? Dycha piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa złote. No i nic nie wygrałam. Smuteczek. Także napiszcie w komentarzach ym, dla mnie y, jakieś pocieszenie. Y, a tak mówi się, że pierwszy raz nie zawsze jest fajny, nie? No. Także to był mój pierwszy raz ze zdrapkami, ale nie będę się poddawać. Na pewno kupię, niedługo jadę do Polski, także kupię jakieś z nadmorza, bo może tam są lepsze jakieś, nie wiem, coś wygramy, może, może się uda. No także to były zdrapki z Łodzi. W Łodzi się nie powodzi.
<laughs> To jest to, to, jak się śmiejesz sam ze swojego żartu, dobra. Czyli w Łodzi się nie powodzi. I tu była Santitis i ja się z Wami żegnam. Pa, pa!